Czy nadal wyznaje pani tak zwaną piątkę Mentzena i czy odpowiada pani współpraca pani z A F D w Europarlamencie? Czy dobrze pani się z tym czuje?
Nigdy nie wyznawałam piątki Mentzena, bo to nie było coś, co się wyznaje. To był element wykładu, dłuższego wykładu Sławomira Mentzena na temat socjotechnik stosowanych e, przez polityków, dziennikarzy, influencerów, youtuberów i tak dalej, po to, żeby nabić sobie wyświetlenia czy skierować mm, na siebie uwagę, więc po raz setny polecam zapoznać się z całym wykładem, nie tylko z elementem tego wykładu. Co do współpracy z A F D w Parlamencie Europejskim, jestem zadowolona z tej współpracy, ponieważ mam bardzo dużą swobodę działania. Tej swobody nie miałabym prawdopodobnie w innych grupach, gdzie po prostu jest większa konkurencja, więc mała grupa europarlamentarna ma to do siebie, że można znacznie więcej rzeczy robić.
Czyli zdominowała pani ludzi z A F D tam swoim charakterem, swoją przebojowością, osobowością?
Nie zdominowałam, udaje nam się dobrze współpracować.